Cześć! W dzisiejszym odcinku wybierzemy się zwiedzić dwa zamki. Choć są to mniej doceniane niewielkie zamki w Małopolsce, urzekają swoim surowym urokiem. Zamki te to idealne miejsca na weekendowe wypady, wypoczynek, kawę z widokiem na zaporę i przejażdżka motocyklowa.
W tym momencie jesteśmy na zaporze w Niedzicy, a za nami dwa zamki, jeden niedzicki, drugi czorsztyński. Będziemy dzisiaj w obydwu. A zapora, na której się znajdujemy, została wybudowana dopiero w latach 90., jednak turystycznie rozwija się dopiero w ostatnich latach. W tym momencie z jednego zamku do drugiego możemy przejechać rowerem, samochodem albo przepłynąć stateczkiem. Można sobie też wynająć rejs po zalewie. Pierwsze wzmianki o niedzickim zamku datowane są na 1325 rok. Pierwotnie był on basztą warowną na granicy polsko-węgierskiej po stronie węgierskiej, a w ręce polskie wrócił dopiero po I wojnie światowej.
Kazamaty, piwnice. Wybudowane w pierwszej połowie XIV wieku, do XVII stulecia były wykorzystywane jako magazyn na żywność, wino oraz broń, a od XVII wieku jako lochy więzienne dla zbiegów złodziei i zbójników. Po prawej stronie jest tzw. izba tortur z dybami i narzędziami tortur, co rekwizyty z serialu Janosik. Kaplica.
Izba Straży. Zamek w Niedzicy wniesiony jako fortyfikacja przygotowana do obrony północnej granicy Węgier. Musiał on mieć stałą i dość liczną załogę straży zbrojnej. Jej zadaniem było stale czuwanie nad przejściem granicznym na Dunajcu, stary szlak handlowy. Izba Straży pierwotnie znajdowała się zapewne w dolnej kondygnacji wieży jako ostatniego punktu oporu. Urządzona w obecnym miejscu izba ma w przybliżeniu pokazać, jak mogła ona dawniej wyglądać. Izba Żupana Spiskiego. Jest to rekonstrukcja Izby Pańskiej. Po prawej stronie od wejścia zachował się ślad po kominku. W izbie zgromadzone są repliki zbiorów szlacheckich oraz meble z okresu XVII-XIX wieku. Lochy. Wow, pięknie tu. Komnaty ostatnich właścicieli.
Oraz ta część za państwem to część najmłodsza, zamek dolny, wybudowany na przełomie XVI i XVII wieku.
A tu część hotelowa. Można sobie tutaj przyjść, wynająć pokój i przenocować w zamku. I najstarsza część z wieżą.
Drewniany spichlerz był częścią zabudowy folwarcznej zamku. Ten stoi niezmieniony w tym samym miejscu od ponad 200 lat. Na zamku kręcone było kilka filmów, między innymi Zemsta z 16-letnią wówczas Beatą Tyszkiewicz, Janosik i Wakacje z duchami. A oprócz pysznej kawy i szarlotki w karczmie Zadyma również takie widoki. Niedawno tam byliśmy, to Pieniny. Zapraszamy do obejrzenia naszego odcinka. Karczma Zadyma, polecamy. Tu są surowce, w których byliśmy kiedyś. Zamek Dunajec, a zamek Czorsztyn jest tu.
Idziemy na zamek w Czorsztynie. Droga do zamku prowadzi taką piękną aleją zielonych drzew. Zamek w Czorsztynie.
Zabytek XIII-XIV wieku.
Czteronapędowe kosiarki do trawy.
Ale jedna jest prawobrzeżna, a druga jest lewobrzeżna.
Brzegowa.
Brzegowa.
Stokowa.
Stokowa. Dziedziniec zamku.
Pierwsze wzmianki o czorsztyńskim zamku pochodzą z 1246 roku. Znajdziemy je w podaniach Jana Długosza. Według nich pierwszym właścicielem tego zamku był Piotr Wydżga, ten sam, który był właścicielem zamku w Rytrze. O zamku w Rytrze możecie oglądać sobie filmik, link znajdziecie tu. Zamek swoją największą świetność przechodził za czasów panowania Kazimierza Wielkiego, wtedy został też rozbudowany. Jedną z osób, które bardzo przyczyniła się też do rozwoju tego zamku, była święta Kinga. Po najazdach tatarskich i pożarze zamek popadł w ruinę i w zasadzie przez 200 lat nie był ani remontowany, ani konserwowany. Dopiero po II wojnie światowej rozpoczęły się tu prace konserwatorskie. Zamek został udostępniony dla zwiedzających kilkanaście lat temu. A takimi stateczkami możemy przepłynąć z zamku Niedzickiego na Czorsztyński. Koszt około 25 zł. A naprzeciwko widzimy zamek Niedzicki od drugiej strony, jak również zaporę.
Ten kwiatek przypominający nieco rzepak to pszonek pieniński. Jest to jeden z endemitów pienińskich, to znaczy, że nie występuje nigdzie indziej na świecie.
Chcesz zdjęcie tutaj?
Nie, jeszcze coś ciekawostkę.
Mam. To dawaj ciekawostkę.
Jednym z właścicieli tego zamku był Zawisza Czarny.
Nie.
Zamek Czorsztyński znajduje się na terenie pasma Pienin Spiskich. Jest to obszar chroniony jako park narodowy. Nie wolno tutaj też latać dronem, niestety. Jeżeli będziecie w okolicy Niedzicy czy Czorsztyna, warto odwiedzić ten zamek. Jest on dużo mniej uczęszczany niż ten w Niedzicy, ale myślę, że jest równie klimatyczny. Cena biletu dla osoby dorosłej to 8 zł i w 1,5 godziny macie bezpłatnego parkingu.
Na czas zwiedzania.
Na czas zwiedzania.
Tratwy chyba ze spływu Dunajca.
No to takimi tratwami spławiano Dunajcem <laughs> turystów.
Turystów. Na obecną chwilę. I piekarnia.
A tam jak był ktoś niegrzeczny.
A jak był ktoś niegrzeczny, to mu zamykano go w takich.
To było takie urządzenie, że jak już ktoś musiał stać w kącie, to żeby się nie uciekł stamtąd. W 1617 roku dwóch szlachciców zbuntowało okolicznych górali. Zajęli oni zamek i było to powstanie, które trwało kilka dni. Natomiast powstanie oczywiście zakończyło się klęską, a przywódcy po torturach zostali zgładzeni przez nabicie na... Ostatnim miejscem, które dzisiaj odwiedzimy, jest tłocznia soków Maurera, a w zasadzie sklepik. Możecie tu kupić świetne soki, wina i śliwowice, ale też odpocząć w beczce.
Fajnie, że jesteś z nami. Jeśli spodobał Ci się nasz film, będzie nam miło, gdy zostawisz suba lub kciuk w górę.